Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa ani jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli go na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając rzekł do nich: na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: jaki więc Ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Ta dzisiejsza Ewangelia dla nas, współczesnych ludzi, jest mniej więcej znana. Dla niektórych mniej znana, dla niektórych więcej. Mniej więcej wiemy, o co w niej chodzi. Jest to historia jedna z wielu, rozpoczynająca się zazwyczaj tak samo i też tak zaskakująco się kończąca. Tłum szuka Pana Jezusa, nie umie go znaleźć, płyną do Kafarnaum i spotykają Pana Jezusa po przeciwnym brzegu, na przeciwnym brzegu, podpływają do Niego i pytają: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? Proste, zwykłe pytanie, podobne jak, nie wiem, Rabbi, gdzie mieszkasz? I na to pytanie Pan Jezus nie odpowiada, przybyłem tutaj godzinę temu albo dzień temu, tylko mówi bardzo mocne słowa z pretensjami do nich. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta.
To jest nawiązanie do tego, co w 6 rozdziale Ewangelii Janowej było kilka wersetów wcześniej. Mieliśmy dwa cuda. Pierwsze było cudowne rozmnożenie chleba, a drugie było cud Pana Jezusa chodzenia po wodzie. I Pan Jezus w tej sytuacji nawiązuje do tego cudu rozmnożenia chleba i mówi, że szukali Pana Jezusa nie dlatego, że widzieli jakieś znaki, Boże znaki, ale dlatego, że Jezus ich nakarmił. I tłumaczy im, zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. I gdyby w tym momencie kończyła się ta dzisiejsza Ewangelia, tak naprawdę nic by nowego nie wnosiła w nasze życie duchowe. Wiedzielibyśmy, że jest pokarm, który jest potrzebny tu na ziemi, do jedzenia, do picia, i jest jakiś pokarm, który jest ważny, który ma znaczenie w momencie śmierci, czyli w życiu wiecznym. I ten pokarm może dać, jest w stanie dać Syn Człowieczy. Nic więcej byśmy nie wiedzieli. Ale ta Ewangelia idzie dalej. I tłum mówi do Jezusa, co mamy czynić, żebyśmy wykonywali dzieła Boga. A Jezus, jak przy każdym uzdrowieniu, uleczeniu, rozmnożeniu chleba, przy każdym cudzie akcentuje, aby przez ten cud wzrosła wiara. I mówi, na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Czyli to wszystko dobrego, co czyni Pan Jezus, ma na zasadzie w tych ludziach, którzy to widzą, odbierają, pomóc im jeszcze bardziej pomnożyć wiarę. I ci ludzie, ten tłum, tak jakby kompletnie nie rozumiał Pana Jezusa, mówi do Niego po raz kolejny tak bardzo przyziemnie. Jaki więc Ty, Panie Jezu, uczynisz znak, żebyśmy go zobaczyli i żebyśmy przez ten znak Tobie uwierzyli? Co zrobisz? Co zdziałasz? <clears throat> Nasi ojcowie jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. To jest nawiązanie do tego, co usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Usłyszeliśmy o mannie. I słowo manna jest słowem kluczowym. Znalazłem takie wytłumaczenie, opracowanie tego słowa. Naturalnym wytłumaczeniem dla cudu manny może być wydzielina z krzewu tamaryszkowego, który rośnie na około 6-7 metrów, która spadając na ziemię krystalizowała się i rozpuszczała się we wschodzącym słońcu. Według innej interpretacji manna to produkt owadów żywiących się sokiem krzewu tamaryszkowego. Skrystalizowana przypomina wielkością ziarna grochu, jest biała i pachnie jak miód. Pokarm dla ludzi.
Nie wiem, czy dokładnie wsłuchiwaliśmy się w to pierwsze czytanie, ale tam Izraelici, czyli Żydzi, czyli naród wybrany, który szedł, szedł i wędrował do ziemi obiecanej, zaczęli Panu Bogu szemrzeć, zaczęli narzekać, zaczęli się buntować. I to nie był bunt przeciwko Mojżeszowi, który ich prowadził, tylko to był bunt przeciwko samemu Panu Bogu. Pan Bóg okazał się naprawdę miłosierny dla tych ludzi i tę mannę, o której przed chwilą usłyszeliśmy z tego drzewa tamaryszkowego, zesłał. I jest nawiązanie do tego. Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Jezus im tłumaczy, prosi, błaga, a oni dalej są na tym przyziemnym rozumowaniu pokarmu, chleba, jedzenia. Oni zatrzymali się nad tym, co dobre, co smakuje. A Jezus chce, żeby myśleli dalej, głębiej. Jezus mówi tak: nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i daje życie światu. I na to pogłębienie tematu apostołowie, uczniowie, tłum, wszyscy ludzie mówią: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Czyli ten tłum dowiedział się o jakimś pokarmie i ten jakiś pokarm daje im Pan Jezus. Pan Jezus, którego oni mieli na wyciągnięcie ręki. I mówią: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. I gdyby w tym momencie skończyła się dzisiejsza Ewangelia, już mniej więcej mielibyśmy może coś rozjaśnione, że nie tylko żywimy się tym, co jest tu na ziemi, ale też żywimy się tym, jest coś do żywienia po śmierci, że jest jakiś pokarm inny, lepszy. I ten pokarm daje Jezus Chrystus. I konkluzją i podsumowaniem jest ostatnie zdanie z dzisiejszej Ewangelii, które mówi Pan Jezus, że to On jest tym chlebem na życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Dla nas, tak jak powiedziałem na początku, ta Ewangelia jest jasna i klarowna. Dlaczego? Dlatego, że od tego wydarzenia minęło 2000 lat. Teologia katolicka jest ugruntowana, unormowana, usystematyzowana. My wiemy, pod jaką postacią jest Pan Jezus, jak Go przyjmujemy, w postaci chleba, w postaci wina. My to wszystko wiemy. Ale spróbujmy przez chwilę wczuć się w rolę tego tłumu.
Jesteśmy Żydami, mamy Stary Testament. Jest Jezus, który czyni dobre rzeczy, który głosi, uzdrawia, leczy, wyrzuca złe duchy. Mamy Pana Jezusa na wyciągnięcie ręki i On mówi o Królestwie Bożym. Część go rozumie, część go nie rozumie. Część może się domyśleć, że chodzi o jakieś tam królestwo do góry w niebie, a część klapki na oczach i myśli, że Jezus chce odbudować królestwo króla Dawida sprzed iluś tam tysięcy, tysięcy lat wcześniej. Zdania są podzielone. Jedni są za Jezusem, jedni są przeciw. Jedni będą mówili Hosanna, a jedni mówili ukrzyżuj. Ale wyobraźmy sobie to, że Pan Jezus mówi o pokarmie na życie wieczne i mówi, że to On jest pokarmem. Podejrzewam, że ten tłum myślał sobie, patrząc na Jezusa Chrystusa, bo też przypomnę, Pan Jezus łączył dwie natury, boską i ludzką, czyli boską uzdrawiał, leczył, wypędzał złe duchy, cud rozmnożenia chleba, kroczenie po wodzie i wszystkie inne cuda, to jest natura boska, a natura ludzka jest to, że Pan Jezus musiał odpocząć, że czuł pragnienie, czuł głód i tak dalej, i tak dalej. Łączył te dwie natury, ale uwaga, wyglądał jak człowiek. I ci apostołowie, i ci uczniowie, ten tłum, patrząc na Jezusa Chrystusa, zastanawiają się, jak On swoje ciało może dać nam na pokarm. Że najpierw w cudzysłowie oczywiście zjemy rękę, później nogę. Jak swoje ciało może dać nam na pokarm? Pod tym względem my, chrześcijanie XXI wieku, jesteśmy tym bardziej uprzywilejowani, bo mamy wiedzę, bo jesteśmy już po Wielkim Czwartku, kiedy była ostatnia wieczerza i kiedy ten sam Pan Jezus powiedział, to jest ciało moje, i wziął zwykły chleb, który mu przynieśli, to jest ciało moje, to czyńcie na moją pamiątkę. My jesteśmy już po Wielkim Piątku, po śmierci, po niedzieli zmartwychwstania, po Jego objawieniu się. My już jesteśmy 2000 lat po tych wydarzeniach. Oni, podejrzewam, że nie wszyscy zrozumieli, o jaki chleb, o jakie karmienie chodzi Panu Jezusowi. Niech w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii w każdym z nas wzrośnie jeszcze większa wdzięczność Panu Bogu za to, że o każdej porze dnia czy nocy, może bardziej dnia, możemy wejść do tego kościoła i adorować Pana Jezusa. Że wiemy, o której są msze święte w kościele parafialnym w Gosławicach. Że czy przyjdziemy i rano, czy wieczorem, będzie msza święta i na tej mszy świętej każdy będzie mógł przystąpić i przyjąć ciało Pana Jezusa, a to jest najważniejsze. Amen.